Nie każdy wiedział, że pada z PS5 można podpiąć do PS3. Tu nie ma żadnych dongli, to jest, nie ma żadnych kosztów, te pady są często na promocji, za 200 idzie wyrwać. A te niestety nie są już tanie i nie są fajne. Niektórzy mają duże łapy, lubią po prostu mieć dużego pada, a ten jest. Dodajemy do urządzeń Bluetooth, po prostu parujemy w trybie parowania. No i w urządzeniach Bluetooth to on sobie tam już jest, akurat ten, bo go sparowałem, nie mam czasu zbytnio. I w grach to normalnie działa. On już się teraz włączył, tylko jest jeden warunek, a nie każdy o tym wie. Ten pad jest na pierwszym i włączając grę, trzeba tego pada po prostu centralnie albo dać go ustawienia i wyłącz kontroler i ten wtedy się przerzuci na pierwszy, będzie wszystko działać, albo dać go na drugi, nie? To jest taki jeden wymóg i to potem działa. W następnym shorcie pokażę, no nie we wszystkich grach i wibracja nie działa. W następnym shorcie pokażę na grze.